To Dawidek Polska, dzisiaj Urbex. Czekamy na Patryczka i lecimy na nasz Urbex. Oczywiście dziś już totalnie bez przeklinania nic.
Tam jest chłopie, normalnie kwiaty jeszcze pozostały w środku.
Dobra, to wchodzimy. Patryk pierwszy, my widzimy się na tylnej kamerze. Wchodzisz?
O chuja.
Zajebiście?
Ej. Nie wiem, jak się go...
O,
Chuj, czekaj.
o jesteś. Uważaj. Masz? I trzymaj i nagrywaj. Nagrywaj, ej.
Ej. Cały rower.
Co? Nagrywaj, nagrywaj.
Ktoś tu mieszka.
Nagrywaj. Dobra, ale wiesz co? Ale może nie zasłaniaj tego. Nagrywaj. Obstawiam sobie, tak, tak. Lepiej. Niż ty. Nie wiem.
Serio, ktoś tu mieszka. To widać.
Dobra, daj.
To serio, pa, łóżko jest tu czyste.
Dobra, sprawdzamy.
Ten rower tam.
Dobra, my tu sprawdzamy, bo tu są zero po... Co jest? Tu są zdjęcia jakieś. Dobra. Co? Ej, tu jest na serio ten rower. Widzowie. Tu jest prawie no... Dobra, O lol. Wow, widzowie. Tu są opony.
Wow, to też.
Dobra, sprawdzamy. Bo tu jest jeszcze pomieszczenie kolejne. Idę tutaj. O lol, ale...
Coś mi tutaj śmierdzi.
Mieszka? Ej, to powiedz mi dlaczego... To samo Krystian powiedział, że ktoś tu mieszka. No identiko.
No tak.
Uważaj, bo tu góra pajęczyny.
Rower.
No.
No chodzi jeszcze.
No na pewno.
No easy.
No. Idziemy?
Buty Puma.
Idziemy tu?
Idź. Tam dalej, tam dalej.
No to ja zaraz tam pójdę. O, ej, tu się zapadło, ale sprawdzamy, nie? Czy czekamy się? Sprawdzamy, sprawdzamy. Ej, tu jest lusterko i płyty. Ale tutaj w jednym się nie zmieścimy jak to.
Serio, ten rower cały działa.
Przepychacz tu jest. Co? O kurde. Żyletka. Nie.
To jest debil nie żyletka, tylko to jest ta do ziemniaków.
No to do obcierania. Kurde, tu coś lata. Jakiś...
Ej, chodź tu, ej, ktoś tutaj koło, albo ktoś tu kradł coś, chodź, zobacz dalej.
No ja chcę, jak to tak mówię, że tu są jakieś stado jakichś dziwnych muszysk.
Wiesz tym, że inni, ciekawe, czy ktoś tu o tym jeszcze wie. Czy ktoś wie.
No, podobno Krystian... Czy ja sprawdzam szafę? Buty i zdjęcia. Dużo zdjęć jakichś dziewczynek.
I niektóre zajebiste buty są. Ej, to serio.
Dobra, mieszka, patrz. Mieszka faktycznie ktoś tu. Ej, tak co to będziecie ruszamy, nie? Tak to pamiętajcie. Dawidek Polska, nie wandalizm. Pamiętajcie to.
O, kabel.
Tylo, ej, no faktycznie. Ty, pa! DVD, nagrywarka.
Mówię.
Ty, na chodzie chyba jeszcze.
A ej, cicho, cicho, co?
Wspomnienie wydawnictwo. Jak to macie tu zamazane?
Cicho, nie, nie, nie.
2004 za 154 zł.
Cicho, cicho, bo to jest takie. Co tu się robi? Swoich. Gdzie komuś chyba jedzenie tutaj przyniosę.
No wiem. No bo możemy też przynieść tym gościom, wiesz którym. Tym tam z hotelu, pamiętasz?
Widać, że ktoś tutaj robi.
Dobra, ja idę tu sprawdzić, bo my sprawdzamy ogólnie.
Nie, tam jest wejście tylne.
Ale ja tu sprawdzę po prostu. Ej, widzowie, jak co pamiętajcie, my nic nie bierzemy stąd. No faktycznie to są jakieś od tych. My nic nie bierzemy. Ile tych opon? Ja cię. Ej, a wiesz, jak ktoś może na tym się wzbogacić? Łopie.
Ej, szybciej na tym rowerze niż na tym.
Ej, i to jest faktycznie biały pająk. Tak, taki sam widziałem na dwa białe pająki. 3, 4. Idę stąd.
Ej, był tam jakiś długopis? Tak.
Nie.
Nie.
Portfel. Pusty. Poczekaj. Termos. Pusty. Wow.
Ej, czy to są jakieś papiery?
Poka. No tu nie byłem, nie patrzyłem.
Kogoś mi się wydaje, że wywalili ze pracy. Bo widać koniec kursu.
No. Jak to oczywiście. A myślę, że to jest głośnik, jeju.
Dobra, idziemy stąd.
Zaraz idę.
Przecież...
Oświadczenie o ukończeniu kursu, faktycznie. A tu jeszcze popatrzę, nie? Jakieś dokładności. Bo jeszcze tam miałem po drugiej stronie iść dokładnie. Święte obrazki. Tam coś jest, idziemy tam bardziej. Poradzisz sobie?
Nie, nikt na tym rowerze nie jeździ.
Dobra. Czyli wiemy, że nikt na tym rowerze nie jeździ, to pewnie to tak jak ty mówiłeś.
Bo powietrza nie ma w ogóle.
No wiem, bo właśnie Stary, chodź na chwilę. Ej, no ja mam farta do takich rzeczy, chłopie.
Co?
Idź sobie popatrz tam.
Gówno?
Nie. <laughs> Zobacz.
O, chyba tak.
No nie widzisz tego?
Widziałem.
Playboye. No widzowie. Ja ino playboye znajduję.
Ej, rama.
Ty, łańcuch. Działa? <laughs> No pata, identiko.
Ej,
Patrz, identiko. Tak samo. Zaplątał się komuś.
patrz na to.
No i zobacz, no popatrz. Patryk i rzeczy manuale.
I już. Tylko nie da się, bo zaplątany o ten.
No, wiem. To ale fajna ta rama, nie?
Ty. Powiedz, że da się ją ściągnąć. O nie, nie da się.
Nie da się, nie da się.
Ale zajebista rama.
No dobra. Dobra.
Dobra, nie wiem, tam słyszę.
Dobra, nie, no ja jeszcze idę tam na sam koniec.
Idziemy.
A ty nagrywałeś to, swoją perspektywę?
Nie, ja nie nagrywam.
Dobra. Nie no to ja jeszcze tu posiedzę, bo ja mam 5 minut dopiero. Playa. Fajnie.
To są jakieś zdjęcie wojskowe.
No ja tam zaraz popatrzę. Tu mamy jakieś playa.
Pa.
Umowy oświadczenie o usług telekomunikacyjnych. Walde... Nie będę mówił. Dobra, nie będę mówił nazwiska, to jest PESEL. Jak ktoś jest takim debilem.
Pokaż.
No to jest, uważaj, to jest normalnie, patrz, PESEL, jego seria, no nie pokazuję, seria numerowa i numer telefonu. Ale ktoś jest debilem, że w takim czymś ktoś zostawia. Oczywiście my nie pokazujemy.
Pokaż na czat.
Oczywiście my nic nie bierzemy, nic nie pokazujemy.
Papiery.
No ja jeszcze idę. O, patrz u góry. Ten buciki. But.
Jaki?
No, nie wiem, Max Bass.
Dziecka czy?
Jakiś podróby. To coś. Bo ja potrzebuję przyjść. No dobra, jak co, popatrzymy na te zdjęcia, nie?
Ale ten rower mnie rozwalił.
O chłopie, patrz. Pa ile tych.
Co to?
Twój.
Nie, ale co to jest?
Nie, ale widzisz.
A wiem, to mój.
No, twój. Czekaj, zamknę na chwilę, bo ja muszę przejść. Bo widzowie, my idziemy jeszcze tu. Wiem, że tak...
Ja pierdolę.
Boże, jak się zesrałem. No chłopie, pa, jakie fajne babeczki, stary. I no patrzeć.
Czekaj, tutaj czajnik.
Tak to sobie zobacz. Tu bezpiecznie, tu mamy bez... Ej, tu kiedyś był prąd.
O, nowe baterie.
Stary, ktoś na serio tak mieszka. Bo tu ktoś wykręcał od prądu. Chodź, idź. Jakaś zabawka nawet. Ej, pa, na...
Mówię.
Nie, przebite, bo słychać, że...
Może ktoś robi.
Ej, dętki tu są. Ej, nie wiesz, no nie chcę wyjść na tego chama, który...
Zostaw.
No ale nie teraz ogólnie, ale wiesz.
Zobaczcie.
Ty, bo tu noże chyba są. Nie, ten... Płyta jakaś. Co tu jest? Dobra, czekaj, jakieś... Kurde, faktycznie coś tu. Lata jakieś gówno, mam nadzieję, że...
Ten rower w ogóle używany nie. Wiesz co dziś.
No.
Pa. Kurde, to.
Wow. Ja wychodzę już na pole. O! Chodź tu!
Co?
Chodź tu!
Nie.
Stary! O, stary! Chodź tu! Chodź tu, patrz! O. Nie, uważaj. Wow.
Serio, ktoś tu... Ej, ale fajne tu jest takie, wiesz, takie jakby...
Doświetlenie.
No. Ja jeszcze... Co jest?
Co? Tak, coś jest.
Ale patrz.
Ufuj.
Co, ja to dam na miniaturkę później. Ej, no idziemy jeszcze...
Ta, ufuj, tam jest kibel.
No nie, ale obok, ja idę obok. Hop, hop się wystarczy... To jest materac jakiś.
Dla kiblu śmierdzi.
Nie.
To i włóż to tam jest.
<laughs> Nie, wiesz co, podziękuję. Tutaj zawaliło się. Ty, patrz! Tam jeszcze jest coś, może tam wejdę. Jakoś. Ty,
A nie, to do jakiegoś czegoś innego.
ale nie, no ja mogę tam... Ale patrz, tu jest łatwe wejście tam na górę.
A czemu?
Można pójść tam. Ja mogę zaraz tam pójdę. Ale wiecie co? Najbardziej...
Ale to było część od roweru, od auta, widziałeś?
O to... O tutaj jest też. Od czego?
Auto, tam.
Czekaj.
Od auta.
Poka. Ale no faktycznie.
Tak?
Było światło, no. O, kuflowy mocny. No wiem, widziałem to.
Ty! Ale o, to stary. I kurde.
Klucze? Tu ja jeszcze wejdę. Widzowie, musicie powiedzieć, fajny ten urbex. No nie powiedzcie mi, że nie.
Ty!
Co?
Spoko Adidasa.
Co? O, nice. Serio. Tu A, się uwaliłem.
Grabie nawet.
Moje nowe adiki uwaliłem. Prawie nowe. Nie, no tu nic aż tak ciekawego chyba nie ma, no nie. Dobra, to ja idę tam do góry, nie? Tak jak ja mówiłem, tam. Gdzie się wdrapać. To co ty robisz? Jeszcze zwiedzasz, tam patrzysz?
Ja lecę.
No dobra, to poczekaj przed urbexem. To widzowie, zostajemy teraz sami. Wiem, że może trochę cząś. A, Patryk coś tam znalazł. Co? No, ej, chodź, chodź tu bliżej. Patrzcie, co Patryk znalazł. Ten, pedało. Tam chyba pedał nawet jest do tego. Jakbyś pytał się.
Kurwa.
Będziesz musiał mi chyba pomóc. Albo widzowie, na chwilę was zostawię gdzieś tu. Bo muszę was gdzieś zostawić. Jestem na górze. Sprawdzamy, co to jest. Tam słyszę te. Co to jest? To coś się tu... Ej, to jest chyba kolejny dom. No nie wiem, ale chyba. Bo tu jest dach. No, spoko. Patryk znalazł jakiś garaż. To my tu idziemy, nie? Co, będziemy się tu... Wiem, że to jest rozwalone, ale... Można sprawdzić, przynajmniej będzie lepszy. Tu jest jakieś zejście. O! Ty. Tam jest wejście.
Dobra, wiem, że ktoś tu mieszka, tyle wiem. O Boże, jak ja tu przejdę? Chwila, bo ja mam laga, muszę znowu was zostawić. No bo ja tu nie przejdę chyba, nie? Z telefonem. O, co wy? Co wy? Tu nie przejdę chyba. Ja pierdzielę, ła. Się uderzyłem. Ty, bo to jest kolejny dom, jak widzicie. Idę tu. Jakoś. A się uderzę. Ła. Chyba da się naokoło. No da się. Ja próbuję jakoś kombinować. No. O, tam Patryk, więc pamiętać, że... Ej, to chyba koło tego, dobra, bo mamy chyba trzy urbexy. No nie... No nie pierdolić. Zamknięte. To otworzy, może to się da otworzyć. Na pewno się nie da, ale... Tyle wiem. Tu jeszcze jest... To jest jakiś inny dom. No, popróbujemy my jeszcze. Nie, bo się da. Nie, nie da się. Ej, tu fajną bazę można zrobić, serio. Fajną bazę da się zrobić. Tam jest coś. No, musimy tu wejść jakoś tam. Bo bez tego to wiecie. Słaby urbex. Może nawet będzie cięcie w tym momencie. Pewnie tak, więc widzimy się zaraz.